Zatrzymać w pamięci.
Możemy nawet dokładnie ustalić, która to jest godzina. To jest godzina 10. Jest to moment procesji z obrazem. Obraz został przeniesiony z bazyliki do ołtarza polowego. Na czele tej procesji idą księża biskupi. Widzę tutaj również moich współbraci z naszego zakonu kanoników regularnych. W samym środku tej procesji jest kardynał Stefan Wyszyński. Tłum jest ogromny.
Uroczystości koronacyjne obrazu Matki Boskiej Gietrzwałdzkiej odbywały się we wrześniu 1967 roku. Przedstawią je na podstawie zdjęć i dokumentów ksiądz dr Krzysztof Bielawny, ojciec duchowny kapłanów warmińskich, i ksiądz Jarosław Klimczyk z zakonu kanoników regularnych laterańskich, opiekunów sanktuarium w Gietrzwałdzie.
Kanonicy regularni przybyli z Krakowa, z parafii Bożego Ciała w 1945 roku. Był to taki czas, kiedy nasz zakon wyruszył w taką podróż na ziemię odzyskane, szukając miejsc, gdzie nie ma duszpasterzy. I między innymi jeden z naszych współbraci dotarł na Warmię i tutaj na Warmii został poproszony o to, aby wspomógł w duszpasterstwie proboszcza gietrzwałdzkiego, księdza Cinka. I przez jakiś czas jeden z naszych współbraci, ksiądz Władysław Borowski, biblista, duszpasterzował razem tutaj z proboszczem księdzem Cinkiem. Potem, kiedy ksiądz Cink zmarł, duszpasterstwo w Gietrzwałdzie przyjęli właśnie kanonicy regularni laterańscy na zaproszenie księdza biskupa.
A proszę powiedzieć, z czyjej inicjatywy odbyła się koronacja?
Koronacja jest wynikiem natchnienia naszego współbrata, księdza profesora Stefana Ryłki, który na początku lat 60. spotkał się ze swoim przyjacielem od jezuitów, ojcem, który był odpowiedzialny za koronację obrazu Matki Bożej w Nowym Sączu. I kiedy ojciec jezuita opowiadał księdzu Stefanowi o tej koronacji, to wtedy w nim zrodziła się taka myśl, żeby właśnie dokonać koronacji obrazu Matki Bożej Gietrzwałdzkiej.
I on miał łatwość taką, że od 1964 roku był proboszczem w Gietrzwałdzie i on natychmiast udał się do biskupa warmińskiego i tutaj razem z biskupem rozpoczęli cały proces, taki formalny proces doprowadzenia do koronacji. Ta droga była bardzo długa, ponieważ ksiądz biskup najpierw poprosił o tę koronację księdza kardynała Wyszyńskiego, później ksiądz kardynał prosił Stolicę Apostolską. Stolica Apostolska wydała dekret, zgodziła się na tą koronację.
Czego wyrazem jest koronacja obrazu?
Koronacja obrazu to jest stara tradycja pochodząca z XVI wieku z Włoch. Był wtedy pewien rekolekcjonista, który głosił rekolekcje we włoskich parafiach i uwieńczeniem, owocem jego rekolekcji były właśnie koronacje obrazu Matki Bożej, które znajdowały się w parafiach tam, gdzie głosił rekolekcje.
Pierwsza koronacja w Polsce odbyła się w 1717 roku w Częstochowie. Został koronowany obraz Matki Bożej Częstochowskiej, czyli Jasnogórskiej. Przed II wojną światową tych koronacji odbyło się dosyć sporo. To jeszcze przed 1772 roku odbyło się około 30 koronacji. Tu warto wspomnieć koronowany obraz chociażby Matki Bożej Berdyczowskiej w 1756 roku. No, uroczystość, która zgromadziła około 120 tysięcy pątników. Na kresach naszych dzisiaj Berdyczów to jest środek Ukrainy, a wtedy to było w granicach Rzeczpospolitej. Ale dlaczego koronowano? Właśnie dlatego, że były obrazy czy figury, bo mamy figury koronowane, które w sposób szczególny odbierały cześć, jakby uwypuklenie i podziękowanie za te łaski, które otrzymują wierni. Podkreślenie królowa, królowa nieba i ziemi. Królowa ma koronę. Królowa ta, która panuje, czyli Maryja, która panuje, jest tą Bogurodzicą, jak to Sobór Efeski w 431 roku ogłosił. Maryja, którą prosimy o wszelkie łaski i ona nam wyprasza te łaski u swego Syna i te łaski, które otrzymujemy. I dlatego też korona się nakłada na obrazy czy na figury. I dlatego też między innymi został koronowany obraz Matki Bożej Gietrzwałdzkiej. Czy to była jakaś swoista koronacja? Tu widzimy na tych zdjęciach przecież tłumy ludzi. Pytanie, ile tych ludzi mogło być? To były czasy, kiedy Kościół był bardzo mocno inwigilowany przez czynniki rządowe. Kiedy się czyta materiały sporządzone przez funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, różne tam padają liczby. Jedni mówią, że było 60 tysięcy, inni 100 tysięcy, inni 150, a nawet 200 tysięcy.
Ale przyjęło się, że w tych uroczystościach, co widzimy na tym zdjęciu chociażby, mogło uczestniczyć około 150 tysięcy wiernych z różnych stron Polski. To nie tak, że tylko tutaj z Warmii przybyli. Warmia aż tylu pątników nie ściągnęła, ale tu przybyła cała Polska. Całe błonia, tu widzimy na tym zdjęciu doskonale, całe błonia gietrzwałdzkie są zajęte przez wiernych. Nie było wtedy aż takiej komunikacji jak dzisiaj, to mamy zupełnie inną sytuację. A przybywa na tę uroczystość, myślę, że do tej pory chyba najwięcej. W roku objawień, przypomnijmy tylko 8 września 1877 roku przybyło 50 tysięcy. To jak na tamte czasy, no to było wydarzenie ogromne. A tutaj mamy 150 tysięcy, 3 razy więcej. Czyli jakby zaznaczyć, że kult Matki Bożej, on się nie skończył. On trwał, on się rozwinął. Mimo wszystko, że ziemię wówczas, Gietrzwałd należał do państwa pruskiego, a po II wojnie światowej mamy już inną sytuację społeczną i polityczną i narodowościową, a jednak ten kult Matki Bożej Gietrzwałdzkiej pozostaje, co widać na tym jednym zdjęciu. A po prawej stronie widzimy kardynała Karola Wojtyłę, który notabene przewodniczył mszy świętej, a koronatorem był prymas tysiąclecia kardynał Stefan Wyszyński, ten, który bardzo często przyjeżdżał notabene do Gietrzwałdu, dlatego że lubił tu przyjeżdżać i też było to miejsce ważne dla prymasa, bo jedyny, który go bronił w 1953 roku, to właśnie Wojciech Cink, wówczas wikariusz kapitulny diecezji warmińskiej.
Tutaj jest dosyć ciekawe zdjęcie. Jest to zdjęcie, które jest z 1958 roku i jest to być może pierwsza wizyta kardynała Stefana Wyszyńskiego w Gietrzwałdzie w zwykłym płaszczu, czarnym płaszczu czy źródełku. A na drugim zdjęciu widzimy Stefana kardynała Wyszyńskiego razem z biskupem Tomaszem Wilczyńskim i kardynał Wyszyński błogosławi lud. Najprawdopodobniej jest to moment, w którym kardynał Wyszyński poznał Gietrzwałd i od tej pory jego serce było z Gietrzwałdem. On ukochał Matkę Bożą Gietrzwałdzką, a to się objawiło w tym, że on bardzo promował, pomagał w tym całym procesie, który prowadził do koronacji obrazu. Tutaj na przykład mamy na zdjęciu dekret Stolicy Apostolskiej zezwalającej na koronację obrazu gietrzwałdzkiego. Możemy się dowiedzieć, jaki obraz można koronować właśnie z tego dokumentu, który otrzymał prymas z Watykanu. I tutaj jest mowa o tym, że w diecezji olsztyńskiej w kościele parafialnym w Gietrzwałdzie już od dłuższego czasu Najświętsza Maria Panna w prastarym obrazie przedstawiona odbiera gorącą cześć. A więc już mamy pierwsze warunki, czyli musi być długi czas.
kultu i musi być również cześć Maryi w obrazie oddawana przez dużą rzeszę katolików, pielgrzymów przybywających tutaj do Gietrzwałdu. Więc te warunki są konieczne, no i te warunki akurat tutaj w Gietrzwałdzie zostały spełnione. Również w tym dokumencie jest napisane, po co koronuje się obrazy, a mianowicie skoro stwierdziliśmy, że odnośnie tego obrazu Matki Bożej istnieje stary i bardzo żywy kult ściągający liczne rzesze wiernych, my, którzy staramy się wedle sił o stały wzrost i obronę czci Bożej Rodzicielki, pragnąć zadość uczynić prośbom i pragnieniu Twojemu i Twojego ludu ukoronowania złotą koroną Najświętszej Maryi Panny, dzisiaj na ogólnym głosowaniu wspólnie z naszą kapitułą postanowiliśmy i zleciliśmy, że wspomniany obraz Matki Bożej Rodzicielki w imieniu naszym i w sposób uroczysty może być przyozdobiony drogocenną złotą koroną. A zatem cel jest taki, aby bronić cześć Bożej Rodzicielki. Tak jest napisane tutaj w tym dokumencie. Jest też bardzo ciekawe zdjęcie, które mnie niezwykle porusza, bo jest to zdjęcie zrobione podczas mszy świętej, dokładnie w momencie przeistoczenia. Fotograf ujął ołtarz od tyłu i widać morze ludzi, to jest ocean ludzi. I naprawdę jak od 25 lat uczestniczę we wszystkich odpustach, nie widziałem nigdy takiego oceanu ludzi w Gietrzwałdzie.
To był jednocześnie dzień koronacji i dzień odpustu.
To był dzień koronacji, dzień odpustu i też myślę, był to taki uroczysty dzień związany z tym, że przez kilka lat trwały przygotowania do koronacji i były działania, bardzo takie szerokie działania, zwłaszcza na Warmii, przygotowujące do tego dnia. Na przykład w roku poprzedzającym koronację w maju były czytanki na nabożeństwie majowym, które dotyczyły właśnie historii objawień Matki Bożej. Te czytanki były czytane we wszystkich kościołach na Warmii. Dlatego na tym zdjęciu przede wszystkim widzimy z całą pewnością warmiaków, ale również pielgrzymów z całej Polski, a pewnie nawet z zagranicy.
Cała logistyka musiała być przygotowana tych uroczystości, dlatego też biskup warmiński Józef Drzazga powołał komitet. Trzeba było przygotować informacje, które by dotarły do parafii, ale jednocześnie by dotarły do wielu, wielu innych. No i naturalnie musiał ksiądz prymas Tysiąclecia wyrazić zgodę na to, że przyjmuje ten termin.
Także to wszystko było na pewno już kilka miesięcy, a może nawet półtora roku przygotowywane wcześniej, żeby ta koronacja się odbyła. Mamy doskonałe materiały w Instytucie Pamięci Narodowej, które opisują te wydarzenia ze strony władz komunistycznej, dlatego że wszystkie wydarzenia religijne były dosyć skrupulatnie przed nich odnotowywane. Miałem okazję te materiały czytać. Mamy tam też kazanie księdza prymasa, który wygłosił, jako że prymas Tysiąclecia nie przyjechał dokładnie 10 września na Warmię, tylko dzień wcześniej. W sobotę wieczorem przybył do Olsztyna, zamieszkał w domu biskupów warmińskich u księdza biskupa Józefa Drzazgi. Tam też odprawił mszę święte w konkatedrze w Olsztynie, wygłosił kazanie, mówiąc o tym, gdzie przebywa papież, z kim się spotyka. Też wspomniał o objawieniach Matki Bożej Fatimskiej. Podziękował ludowi warmińskiemu za wierność i za zachowanie wiary i dbanie o sanktuarium w Gietrzwałdzie. Ta uroczystość zgromadziła setki ludzi. To też niepokoiło władze komunistyczne. Kiedy prymas Tysiąclecia wjeżdżał w granice dawnego województwa olsztyńskiego, to proszę sobie wyobrazić, że już za nim i przed nim jechało kilka samochodów, które go pilnowały. Śmiem twierdzić, że był bardziej pilnowany wówczas niż pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego PZPR. Tak się bano prymasa Tysiąclecia. Po wygłoszonym kazaniu przenocował prymas Tysiąclecia w Olsztynie i po śniadaniu wyruszył wraz z biskupem Józefem Drzazgą i kardynałem Karolem Wojtyłą do Gietrzwałdu, gdzie tutaj byli tak owacyjnie witani. Też tu wygłasza prymas Tysiąclecia kazanie. To bardzo ciekawe kazanie jest. Możemy go odnaleźć w naszych publikacjach kościelnych, ale jednocześnie jest sporządzony stenogram przez oficera Służby Bezpieczeństwa. Dziękuję dostojnikom, którzy tu przybyli na te uroczystości. Proszę sobie wyobrazić, że praktycznie cały episkopat polski brał udział w tych uroczystościach, ale jednocześnie witając poszczególnych księży biskupów bardzo ogólnie. Wita duchowieństwo na czele z rządcą diecezji warmińskiej, biskupem Józefem Drzazgą. Wita dwóch kapłanów, księdza Jana Chanowskiego i księdza Cinka Wojciecha. To bardzo szczególne, dlatego że te dwie postacie jakby tu odegrały też w diecezji warmińskiej szczególną rolę. Ksiądz Jan Chanowski przez wiele lat był proboszczem w Gietrzwałdzie jeszcze w okresie międzywojnia. Później w czasie wojny był proboszczem w Olsztynie i dzięki niemu te kościoły wszystkie ocalały.
Nie pozwolił, czy nie dopuścił do tego, że wojska, które weszły, rosyjskie, zniszczyły te kościoły. Natomiast ksiądz Wojciech Cin, który jako jedyny stanął po stronie obrony księdza prymasa Tysiąclecia, bronił go, jak to sam zapisał prymas Tysiąclecia w swoich zapiskach, tylko pies i Niemiec mnie bronił. I dlatego wymienia w tym kazaniu właśnie te dwie postaci, dziękując im za wiarę, za trwanie przy Kościele, za obronie wartości i za niesienie tych wszystkich trudów, które ich spotykało w życiu, a było tych trudów wiele.
Mamy tutaj fragment kazania, które powiedział kardynał Stefan Wyszyński. W czasie homilii prymas Polski, kardynał Stefan Wyszyński, w kazaniu nawiązał do objawień Matki Bożej w Gietrzwałdzie i mówił tak. Rok 1877. Pamiętamy dzień 27 czerwca, kiedy to Najświętsza Maryja Panna ukazała się polskim dziewczętom i mówiła do nich po polsku, jak piszą kroniki, w języku takim, jakim mówią w Polsce. 8 września poleciła wznieść tutaj kaplicę, odtąd ściągają tu ludzie, przybywają niemal z całej dawnej Rzeczpospolitej, uprzedzając was, najmilsi, którzy przybyliście tu dziś z całej Polski. Co jest ciekawe, że kardynał Stefan Wyszyński, on był bardzo uwrażliwiony na to, aby okazać miłość Warmiakom. W wielu momentach tej homilii, nawet z 10 września o tym mówi, ale również w homilii, którą wygłosił dzień wcześniej w Olsztynie, to powiedział takie słowa, które były miodem na serce Warmiaków. Powiedział tak: ludowi świętej Warmii, który okazał się tak wierny i wytrwały, pragniemy także jutro przed obliczem Gietrzwałdzkiej Pani wypowiedzieć słowa naszego uznania, czci i wdzięczności, bo gdyby nie jego wiara i wytrwałość, nie mielibyśmy jutro po co jechać do Gietrzwałdu. To on otoczył wałem serc, jak bastionem miłości, swoją panią i trwa przy niej. A trwa tak wiernie, że dochował wierności Bogu, krzyżowi, Ewangelii, Kościołowi i swojej świętej chrześcijańskiej ojczyźnie. Dla Warmiaków te słowa były bardzo ważne, ponieważ był to czas, kiedy Warmiacy byli prześladowani przez władze komunistyczne. Wielu Warmiaków musiało w tym czasie i później, i wcześniej wyjechać z Polski, wyjechali do Niemiec, ponieważ komuniści bardzo utrudniali im tutaj życie. Więc wydaje mi się, że prymas dlatego mówi tak ciepłe słowa do Warmiaków, aby dodać im właśnie siły, mocy dodać, pocieszyć ich w tej trudnej sytuacji.
Tutaj na przykład mamy zdjęcie przedstawiające najważniejszy moment z koronacji. Jest to umieszczenie koron na obrazie Matki Bożej Gietrzwałdzkiej przez prymasa kardynała Wyszyńskiego. Korona została wykonana w Krakowie.
Dziś tę koronę na obrazie Matki Boskiej Gietrzwałdzkiej zobaczymy.
10 września 1968 roku korony zostały skradzione. Z 10 na 11 września w nocy było włamanie do kościoła. Pomimo tego, że obraz był dosyć dobrze zabezpieczony, jednak złodziejom udało się te zabezpieczenia zdjąć, ukradli korony. Korony były przez wiele miesięcy poszukiwane, zostały przez milicję odnalezione dopiero w październiku następnego roku i zostały znalezione aż pod Lublinem. Stwierdzono na milicji, że zostały wyjęte te drogocenne kamienie. Te korony zostały z powrotem przywiezione tutaj do Gietrzwałdu. Po kradzieży koron zostały wykonane drugie. Od tamtego wydarzenia Matkę Bożą zaczęto nazywać dwakroć koronowaną. Czyli zostało to wydarzenie, to smutne wydarzenie zostało wplecione w cześć i kult Maryi. Wchodzimy do wnętrza Bazyliki Gietrzwałdzkiej, która została zbudowana w 1500 roku, a pod koniec XIX wieku po objawieniach została rozbudowana o przepiękne prezbiterium. Zapraszam.
O każdej porze są wierni.
Tak, jest teraz godzina 14:45 i widzimy wiernych, którzy po cichutku modlą się tutaj przed obrazem Matki Bożej Gietrzwałdzkiej. Jest dosyć dużo ludzi tutaj.
Spróbujemy podejść, aby spojrzeć na koronę. Z takiej odległości, w jakiej my się znajdujemy od obrazu, wierni też mogą spojrzeć.
Tak, dlatego że jest taka tradycja w sanktuariach, że wierni obchodzą ołtarz dookoła i ten ołtarz został tak samo zbudowany w 1949 roku, żeby można było ołtarz obejść dookoła. Więc każdy może być tutaj bardzo blisko i z bliska przyjrzeć się Maryi, która ma jasną, piękną twarz, trzyma dzieciątko Jezus w swojej lewej ręce, a dzieciątko Jezus wpatruje się w nią i trzyma w swojej lewej dłoni księgę, czyli Biblię. Na obrazie widzimy również, są aniołowie, którzy głoszą chwałę Maryi.
I korony. Ukoronowana jest Matka Boska i Dzieciątko Jezus.
Tak. Korony, które błyszczą się w świetle wpadającym do bazyliki i które właśnie mówią o pragnieniu oddawania czci Maryi tutaj przez lud polski, lud warmiński. Nie znamy autora tego obrazu, natomiast z badań, które zostały wykonane, możemy ustalić, że obraz został namalowany około 1720 roku. Gdzie został namalowany, nie wiemy, ale styl przypomina obrazy, które znajdują się w Wielkopolsce, więc najprawdopodobniej jest to obraz, który pochodzi z Wielkopolski.
Obraz z bazyliki został wyniesiony, widzieliśmy to na zdjęciach i
I rzesze ludzi razem z biskupami przeszli właśnie z bazyliki do źródełka, śpiewając pieśni.
jesteśmy w pobliżu źródełka, gdzie ustawiony był ołtarz, gdzie odbywała się koronacja, a dziś w tej chwili
Trwa w tej chwili msza i to jest niezwykłe, że akurat dzisiaj możemy tutaj być, bo łatwiej nam sobie wyobrazić, jak wyglądała ta msza i koronacja w 1967 roku, bo dzisiaj tutaj jest na ołtarzu wszystko ustawione tak samo, jak było wtedy, włącznie z obrazem. Co prawda tutaj jest kopia obrazu Gietrzwałdzkiego, a wtedy był oryginalny obraz. Możemy to sobie wyobrazić. Ołtarz, który został specjalnie zbudowany na tą uroczystość. Stały cztery anioły z jednej i z drugiej strony, które spoglądały na ołtarz i na obraz Matki Bożej. No i tłum 150 tysięcy ludzi. Nie? Dzisiaj jest dużo mniej tutaj na tej mszy, ale wtedy tutaj był ocean pielgrzymów.
z dala słyszymy odgłosy mszy, towarzyszy nam wiatr. Wieje tak, bo tu jest ogromna przestrzeń, prawda? I ta przestrzeń była w 1967 roku wypełniona pielgrzymami wiernymi.
Tak, to jest chyba też błogosławieństwo Boże, że Pan Bóg zadbał o to, żeby przy miejscu objawień była taka ogromna przestrzeń, taka ogromna polana, żeby wszyscy pielgrzymi mogli się tutaj zmieścić.
W 2 miesiące po uroczystościach koronacyjnych w Gietrzwałdzie prymas Wyszyński ponownie przyjechał na Warmię. Uczestniczył w obchodach 400-lecia Warmińskiego Seminarium Duchownego Hosianum. I o tym będzie nasza kolejna opowieść.